Rusz się!
Stawaj do walki! Ej, ty tam! Wstawaj! Będziem się potykać!
Gdybyś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronvid z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan.
O, jak mi przykro. Współczuję.
I że dla najpiękniejszej panny Jagódki 100 rycerskich pojedynków stoczę. Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno. Jeszcze 99 zostało.
Służę, racja, załatwmy to szybko.
Dość! Litości!
Wystarczy ci już?
Tak, tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy.
Wracaj do panny Jagódki w kabanich podskokach, zanim zmienię zdanie i porachuję ci kości. No już.
No, jeszcze się spotkamy.